Szlok! To powinno było wejść, naprawdę. Moja giereczko kochana. Nie rób takich numerów. Jest pożar w końcu! Nie ma gaśnicy! Nie miał ręczną! Nie! Nie! Nie teraz! <laughs> Tylko nie teraz! <laughs> Tylko nie teraz! <laughs> Nie teraz, proszę was! Błagam. Dlaczego? <laughs> Z nieba do piekła. <laughs> Jest pożar! Jest pożar! Jest też ład. Musi być równowaga. <laughs> A dobra bitwa się zapowiadała.